Dzień dobry, nazywam się Agnieszka Nowak i jestem menadżerką katowickiego oddziału Devire. Przez wiele lat Śląsk, jak i same Katowice, wielu z nas kojarzyły się przede wszystkim z branżą górniczą i przemysłem ciężkim. Jednak dziś stolica Górnego Śląska to dynamicznie rozwijające się centrum biznesowe, korzystające z doskonałej infrastruktury oraz wysoko wykwalifikowanej kadry. Branża produkcyjna, tradycyjnie mocna w tym regionie Polski, cały czas się rozwija. Obserwujemy coraz większe zapotrzebowanie na kandydatów z obszarów chociażby robotyzacji i automatyzacji procesów produkcji. Sektor nowoczesnych usług biznesowych, branża I T czy sektor budowlany rozwijają się w regionie bardzo dynamicznie, co pociąga za sobą zwiększoną konkurencję o uwagę pracowników. Planują Państwo rozwój w regionie Górnego Śląska? Wspólnie z zespołem Devire w Katowicach możemy wesprzeć w poszukiwaniu kandydatów na stanowiska specjalistyczne, eksperckie i menedżerskie w szeregu branż. Zapraszam do kontaktu.